Sami? No to zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Rok dwa tysiące dziewiętnasty. Ukraina od kilku lat funkcjonuje wyłącznie dzięki wsparciu Międzynarodowego Funduszu Walutowego I M F, któremu Ukraina zalega trzynaście miliardów dolarów. Nowy prezydent Ukrainy Zełenski prosi o więcej pieniędzy. I M F godzi się wyasygnować dodatkowe trzy i pół miliarda dolarów pomocy, plus miliard z Banku Światowego i miliard pomocy makroekonomicznej z Unii Europejskiej Urszuli Unterleyen van den Funfel. Przed wojną z Rosją te pieniądze są jednak wstrzymane. Powodem jest korupcja. O czym się w mediach dziś nie mówi, Ukraina pod względem korupcji sektora publicznego jest na pierwszym miejscu w Europie. Prezydentem tego najbardziej skorumpowanego kraju Europy jest tu Zełenski, który trzy lata temu wygrał tak zwane wybory, też fałszywe jak w Polsce i Białorusi. Zełenski jest człowiekiem oligarchy Kołomojskiego, który zdefraudował pięć i pół miliarda dolarów z własnego banku. Kołomojski jest właścicielem także biznesu medialnego jeden plus jeden, który współorganizował koncert pomocy Ukraińcom w polskiej telewizji publicznej. Tu jest logo firmy.
I podaj rękę Ukrainie.
Sam Zełenski jest komediantem, założycielem firmy produkcyjnej Dzielnica dziewięćdziesiąt pięć. Produkuje serial komediowy Sługa Ludu o człowieku, który przypadkowo zostaje prezydentem. Pomysł jednak podoba się oligarchom. Jak w Polsce pompują pieniądze w komedianta i komediant pokonuje oligarchę Poroszenko i prezydentem zostaje.
Боюся, щоб ми з Зеленським не втратили те, чого ми досягли за ці п'ять років.
Kumple z firmy komediowej Zełenskiego wchodzą do władzy. Siergiej Szefer, który pisze Zełenskiemu dowcipy, zostaje po wyborach doradcą prezydenta i Szefer zajmuje się pieniędzmi prezydenta. Zakłada firmy w rajach podatkowych na Virgin Island, Belize i Cyprze. Luksusowe mieszkania w Londynie są przepisane na żonę. Jachty i luksusowe samochody na firmę prezydenta. Dzieci prezydenta Zełenskiego mieszkają tu, w Londynie, w najdroższej willi świata ukraińskiego oligarchy Pińczuka wartej sto dwadzieścia siedem milionów euro. W tym zaś domu przy Baker Street pomieszkiwać ma żona Zełenskiego. Apartament w tym domu jest zapisany na Szefira, który zakupił go za trzydzieści pięć milionów dolarów w dwa tysiące czternastym roku, dwa lata po tym, jak firma Zełenskiego Dzielnica dziewięćdziesiąt pięć zaczęła robić biznes z oligarchą Kołomojskim. Majątek komedianta przed wojną to już ponad pół miliarda dolarów.